Cześć kochani, z tej strony Vanessa, czyli beautyvtricks, witajcie na moim kanale. Dzisiaj robimy sobie test marki Glowish. Mam chyba z niej wszystko. Wczoraj przyszła do mnie PR-ka z tym nowym pudrem, który nakłada się jako niby podkład, plus z różami, więc naprawdę mam wszystko do twarzy. A więc bez zbędnego wstępu zaczynamy, ja się troszkę do Was przybliżę. Na twarzy mam pielęgnację taką jak zawsze. Na brwiach mam ten super produkt z ostatniego filmu, więc jeżeli chcecie dowiedzieć się, co to za produkt, to musicie się cofnąć do innego filmu, tutaj gdzieś go Wam wrzucę. A my przechodzimy do testu. Podobno te dwa produkty, w sensie ogólnie kolory tych produktów, odpowiadają kolorom tych pudrów, które swoją drogą są bardzo błyszczące. Ja bym chciała, w ogóle mam taki plan, żeby na jedną stronę nałożyć ten ala podkład krem BB, czymkolwiek to jest, i to lekko przypudrować tym pudrem, a na drugą stronę nałożyć ten puder jako po prostu ala podkład mokrą gąbką, tak jak to robiła Huda, nawet mam gąbkę Hudy. Najpierw sobie zrobimy swatche tych podkładów i sprawdzimy, czy faktycznie pudry odpowiadają nim kolorystycznie. I tutaj mamy kolor podkładu numer 1 i kolor pudru numer 1, a tutaj numer podkładu numer 2 i kolor pudru numer 2. Mój kolor to będzie numer 1, także biorę jedynkę i jedynkę z tego i z tego. Wstrząśnijmy to jeszcze. Pod oczy nakładam swój sprawdzony korektor, żeby nie było, że wiecie, coś jest winą korektora i tak dalej. Nałożę swój sprawdzony korektor. Jest to Fenty Beauty w odcieniu 02. I używam do niego innej gąbeczki niż później będę używać do pudru, żeby też nie było, że wiecie, coś poszło nie tak. Ten korektor z Fenty Beauty jest bardzo taki lekko kryjący, ale ja go bardzo lubię. Moje oczy, skóra pod oczami jest taka, wiecie, cienka, sucha, więc on się super u mnie sprawdza. I na tej stronie ląduje podkład delikatnie przypudrowany pędzlem za pomocą tego podkładu pudru, a na tej stronie będzie sam podkład puder. Myślę, że dwie pompki wystarczą i ja sobie go najpierw nałożę. W ogóle mam nadzieję, że mnie nie wysypie, bo zawsze po produktach Hudy ja mam od razu wysyp. Więc bardzo liczę na to, że będzie wszystko ok. <laughs> Bardzo liczę na to, że moja skóra jednak się nie znienawidzi z tym produktem, bo no wcześniej praktycznie zawsze tak było, że właśnie jakieś bomby mi wyskakiwały. I go sobie też również wtłoczę tą gąbeczką. Czy to ma w ogóle jakieś krycie? Jest takie... Jakbym nałożyła rozświetlacz na twarz troszkę. Mi to nie przeszkadza, ale mógłby mieć ciuteńkę więcej krycia, bo szczególnie na nosie wygląda to niezbyt. I jest jak na numer 1 Nie wiem, czy to widzicie. Nie jest to taki jasny podkład. No, to nie kryje. Od razu Wam powiem, że krycie tego jest znikome. Nie wiem, czy to w ogóle nawet lekkim można nazwać, bo ja tu widzę wszystko. Wszystko, wszystko, nawet przebarwienia sprzed <laughs> 20 lat. Nie no, się śmieję, ale naprawdę tu widać wszystko. I ten dziwny taki blask, on jest taki metaliczny, perłowy, podkreślił wszystko. Nie wiem, czy to widzicie, ale nie wiem, czy to widać. Ciężko mi powiedzieć w podgląd patrząc, ale no na żywo to nie wygląda dobrze. Biorę teraz puder, również w odcieniu numer 1. Biorę pędzel, czysty pędzel, nieużywany, prosto myty. Proszę nie wysyp mnie, proszę nie wysyp mnie, proszę nie wysyp mnie. Nie widzę chyba żadnej różnicy. Mam wrażenie, że się jeszcze bardziej błyszczy niż się błyszczało, nie wiem. Ocencie się sami i dajcie mi znać, ale mam wrażenie, że tutaj wszystko wygląda na takie spocone. Zobaczcie, to jest mój naturalny blask skóry, a to jest to, co się tutaj dzieje. A ja kocham blask na skórze, ja naprawdę kocham, jestem totalnym fanem. Ja mam same podkłady rozświetlające, ale no... To nie wygląda. Wygląda, jakbym miała wysyp trądziku tutaj. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze. Ale no dosłownie każdą niedoskonałość mi podkreśliło, każdą. Ale przygotujmy się teraz na to cudo, że je wtłoczymy gąbką. Dobra, nabierzmy. Może to akurat będzie rozwiązanie. Ja w ogóle myślałam, że ten produkt będzie taki bardziej kremowy. Nie wiem, czy widzieliście, jaki produkt wydała jakiś czas temu. On po prostu wiralowo szedł na TikToku. Taki puder. Znaczy to nie był puder, to był taki podkład, taki bardzo gęsty. I wszyscy to testowali i mówili, że wow. Mi się nie udało tego przetestować, bo tego w Polsce jeszcze nie było, a wszędzie gdzie indziej było wyprzedane. Ale no myślałam właśnie, że to będzie coś w tym stylu, a nie po prostu puder. No nie wiem. Spodziewałam się zupełnie innego produktu. Szczerze mówiąc.
Ale wygląda to lepiej tu, niż wygląda to tu, bo tu to już jest przesada. Zobaczcie, co tu się zadziało. Tu jest taki troszkę blur mi się zrobił. Dołóżmy. Tylko tu z kolei czuję mocne ściągnięcie. Gdzie ja mam cerę suchą, to może nie jest produkt dla mnie. Może akurat jak ktoś będzie miał cerę mieszaną, tłustą, aczkolwiek ten produkt też jest taki perłowy. Satynowy, perłowy, coś w tym stylu. Dobra, tu jest mi tłusto, a tu jest mi sucho. No i zobaczcie, że tutaj jest dużo ciemniej. Dużo bardziej ciemny jest ten produkt niż faktycznie puder. Wygląda to strasznie. Naprawdę z tej strony <laughs> wygląda strasznie. Jako fanka cery totalnie błyszczącej uważam, że wygląda to co najmniej tragicznie. Minęło z 20 minut. Chciałam mu dać czas, żebyś, nie wiem, osiadł czy cokolwiek. I tak jak tu nie wygląda to dobrze, ale nie wygląda to aż tak źle w miejscu, gdzie jest sam puder. Tak, tu wygląda to naprawdę tak źle. Ja myślałam, że sobie nałożę na jedną, na drugą stronę twarzy, jeszcze nagram jakiś tutorial makijażowy, ale to będę musiała wszystko zmyć. Ja jestem w szoku. Jestem bardzo zawiedziona. Ale jak już nałożyłam to na twarz, to przetestujmy resztę produktów. Spróbujmy. Bronzer suchy, który testowałam już ostatnio, przy ostatnim filmie, ale nakładałam go na konturowanie, które już było lekko zrobione na mokro, także nałóżmy go jeszcze raz. Tutaj ogólnie się tak nie bardzo klei do tej strefy suchej, że tak powiem, która była tylko pudrowana, ale wygląda dosyć naturalnie, przynajmniej w kamerze. Zobaczmy teraz tą stronę. No tutaj nakłada się znacznie lepiej, aczkolwiek troszkę w plamy. I też Wam wrzuciłam na Insta, że testuję właśnie najgorszy rozświetlacz, podkład, jaki testowałam i też wiele z Was zgadło, że chodzi o ten właśnie. Ciutkę dopudruję, dobra? Tutaj troszeczkę przynajmniej, bo po prostu patrzę w podgląd i mnie boli. Zobaczmy w ogóle, czy to się da troszeczkę chociaż zmatowić tutaj przy tym oku, bo no to wygląda tragicznie. Biorę mój puder z Wibo Dollskin. On jest taką podróbką tego z Hudy. Spróbujmy troszeczkę przypudrować tą okolicę.
Czy jest lepiej? Nie wiem, lepiej nie mówić chyba. Może troszkę się zmatowiło to. Ale wciąż, no, skóra wygląda na mega zmęczoną, spoconą, zużytą i w ogóle nie wiem <laughs> jaką jeszcze. No i teraz róż. Zobaczmy sobie numer 1. Mi się wydaje, że to będzie mój odcień. To jest w ogóle taki odcień, jak ja lubię różu, czyli taki soczysty, brzoskwiniowo-różowy, nie tylko róż, róż jako różowy odcień, tylko po prostu taki właśnie taka brzoskwinka. Biorę sobie świeży pędzelek. Bardzo ładny odcień różu. Uuu. No i moi drodzy, mamy chyba faworyta. Bardzo ładny jest ten róż. Tym pozytywnym akcentem kończę test rzeczy do twarzy z Glowish. Ja wam chyba nawet nie muszę mówić, co ja o tym sądzę, aczkolwiek chyba dam sobie 20 minut na ochłonięcie, na spojrzenie na to w świetle dziennym. Was też zabiorę telefonem, wam nagram, jak to wygląda w świetle dziennym, ale no jestem załamana.
I w świetle dziennym ta strona z pudrem też wygląda spoko, natomiast ta strona no nie. <laughs> No nie, po prostu no nie.
Wróciłam. Słuchajcie, dałam sobie chwilę na przemyślenie, pooglądałam ten podkład <laughs> w świetle dziennym, w świetle sztucznym, w świetle takim studyjnym. No i mam kilka wniosków. Wykończyłam też makijaż, żeby tak, wiecie, to lepiej wyglądało. Jeszcze zerknę, jak to w tym momencie wygląda. Mam już te produkty na sobie z 2 godziny, myślę, że z tym całym czekaniem na podsumowanie tyle by zeszło. I słuchajcie, ten produkt mnie tak rozczarował, ale tak rozczarował, jak żaden inny produkt przez ostatnie, ja nie wiem nawet ile. Mimo tego, że ja mam skórę bardzo suchą i mam ją naprawdę w teraz bardzo dobrym stanie, ta skóra wygląda, jakby ona teraz była trądzikowa, jakby była tłusta, więc naprawdę nie mam pojęcia, dla kogo miałby się ten produkt sprawdzić. To kosztuje, uwaga, 185 zł. Jeszcze raz sprawdzę. 185 zł za coś takiego. Moja twarz wygląda niezdrowo, wygląda na zniszczoną życiem, wygląda na tłustą, wygląda na znoszoną, zużytą, już nawet nie wiem, co powiedzieć, po prostu wygląda źle. Podsumujmy to, że to wygląda źle, że to wygląda niekorzystnie. Temu podkładowi daję ocenę minus 10, <laughs> po prostu naprawdę. Minus 10. Od skali od 0 do 10 dostaję minus 10 po prostu. Wydaje mi się, że ktoś chciał na siłę wejść w trend rozświetlenia, ale troszkę za mocno. Co Wydaje mi się też to, że ten produkt mógłby się bardzo fajnie sprawdzić na ciele, na sesje zdjęciowe, w strojach i tak dalej. Także jeżeli ktoś tutaj jest makijażystą pod sesję i tak dalej i macie po prostu ten produkt i wiecie, że go nie zużyjecie na twarz, to wydaje mi się, że spoko będzie właśnie wyglądał na ciele, na dekolcie, właśnie jako taka lepka podkładka pod większą ilość rozświetlenia, że będzie fajnie wyglądał jak taka mokra skóra, co widzicie tutaj, taka, wiecie, troszeczkę tłusta, mokra skóra. No i ewentualnie można go też spróbować, jeżeli już go macie, już go kupiliście, to zmieszać po prostu z innym podkładem, jakimś matującym albo po prostu zwykłym satynowym wykończeniem. Może to się fajnie sprawdzić, natomiast jeżeli nie macie tego produktu, to rzadko to mówię, ale nie kupujcie po prostu. Co do tej strefy tutaj pudrowej, to jeszcze mogę powiedzieć, że wydaje mi się, że jeżeli ktoś ma cerę normalną, w dobrym stanie, w dobrej kondycji, w sensie, wiecie, nie ma trądziku i tak dalej, nie potrzebuje mocnego krycia, tylko troszkę tą cerę zmatowić, może to być też troszeczkę mocno zmatowić. On daje takie matowe wykończenie, ale takie trochę świetliste, więc to nie może być cera tłusta. Na 100% nie może być to cera tłusta. Natomiast jak ktoś ma cerę normalną, to jeszcze może to by się sprawdziło. Natomiast nie dla mojej skóry, bo ja po prostu czuję, jak mówię do Was, to jak moja skóra się po prostu rozrywa na kawałki, jest mi tutaj, mam ściągnięty taki efekt, czuję skórę jak mówię, a takiego efektu nie lubię, także jak ktoś ma cerę suchą, to na bank to się nie sprawdzi jako ten taki, wiecie, podkłado puder, żeby nakładać to gąbeczką, ale pędzlem myślę, że okej, tutaj tego ściągnięcia nie czuję, ale już wolałabym, szczerze mówiąc, kupić ten puder z Bell Illumi, który też daje efekt rozświetlenia i kosztuje grosze w porównaniu do tego. Co do innych produktów, bronzer mi się drugi raz całkiem spoko sprawdził. Jeszcze muszę go posprawdzać na po prostu innych podkładach, które używam na co dzień, ale póki co jest naprawdę fajny. Natomiast bardzo podoba mi się róż. Róż naprawdę zostaje ze mną w mojej kosmetyczce, ma przepiękny kolor, ślicznie się rozkłada, jest w takim ładnym, malutkim, zgrabnym opakowaniu, ma w dodatku lusterko, to też jest nawet całkiem cute. Jeszcze zobaczę sobie któregoś dnia numer 2, natomiast ten już skradł moje serducho. Ale no, co to jest? To by było na tyle. Dajcie mi znać pod spodem, co chcecie, żebym kolejnego przetestowała. Może jakieś marki, może jakieś konkretne produkty. Ja się z Wami żegnam. Niestety nie będę robić testu długotrwałości tego, co widzicie tutaj, bo po prostu nie jestem z tego zadowolona.
No i też boję się, że mnie zapcha, więc od razu idę to po prostu zmyć. Dajcie mi znać, czy macie te produkty i co o nich myślicie. Czy może u Was się jakimś cudem sprawdziły? Jeżeli tak, to jak je aplikujecie, bo to też ma znaczenie. Na przykład, jak wiecie, podkład Misshy na początku mi totalnie nie podszedł, natomiast teraz go uwielbiam, więc aplikacja, metody aplikacji, kolejność aplikacji też ma znaczenie, więc piszcie mi wszystko na dole. Ja się z Wami żegnam, bardzo Wam dziękuję. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się ten film podobał, zasubskrybujcie i wpadajcie na mojego Insta. Mua, buziaki, pa!